Witajcie, po tej stronie Deltoro, a to jest kolejny odcinek do naszej serii Let's Play Minecraft. I w tym odcinku, ponieważ weszło już 1.0, pójdziemy sobie do Nethera. Jej, tam jest portal już włączony. Ech, cały czas mnie <laughs> denerwuje to, że mi się słońce przesunęło o 90 stopni. Dobra, tak więc już sobie tutaj powłączyłem ze wszystkich stron. Zrobiłem sobie kopię zapasową tego save'a na wszelki wypadek, jakby coś jednak tam poszło nie tak i zrespiłbym się w nie wiadomo jakim miejscu. Znaczy, chodzi mi o to, czy po prostu to, że odpaliłem portal tak po czterech stronach nie zrobi jakichś komplikacji większych. Dobra, co ze sobą zabrałem? Trochę kobla, żeby tam już sobie zbudować domek w tym portalu, bo nie wiadomo, gdzie się zrespię. Szkło, żeby było cokolwiek widać z tego domku. No i kilofy, żelazny jest po to, żeby, nie wiem, podobno pojawiły się jakieś nowe bloczki w tym netherze, tak więc chcę sprawdzić, co to będzie. Dobra, wchodzimy. Jej, entering the nether. Lol. Jak szybko się wczytało. Zwykle to trwa jakieś minuty co najmniej. Dobrze, przynajmniej nie zrespiliśmy się nad jeziorem lawy, to już coś. Dobra, na razie sobie właśnie obuduję tutaj dookoła. Jejciu, netherrack. Będę sobie mógł gdzieś postawić kominek w końcu. Tu zrobimy całą podłogę z netherracka, znaczy z kobla. Z tej strony będzie tutaj ściana. Ojej, to nie. Pik. Dobra. Ciach, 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 ślepsik. Po prostu nie, znaczy nie wziąłem sobie żelaznych narzędzi tylko po to, żeby po prostu tutaj nie zginąć, no bo wiadomo, że w netherze łatwo jest zginąć, a teraz podobno już doszły jeszcze jakieś nowe potwory, to już w ogóle <laughs> jestem ciekawy, co to w ogóle tutaj się będzie działo. Dobra, z tej strony ściana będzie tu. Też sobie z kobla zrobię. Albo dobra, nie muszę tutaj kobla w sumie stawiać. Nie będę marnował. Ciach, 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 ciach. Najpierw taka nudniejsza część, żeby tutaj właśnie się zabudować. Potem już zaczniemy zwiedzać. Muszę wykopać bardzo dużo glowstone'a, ponieważ będzie mi potrzebne to na latarnię. Chcę oświetlić cały chodnik, jaki mam do wioski. I nie tylko, też tutaj właśnie do portalu. No i ogólnie wszędzie chcę posadzać ten glowstone, gdzie tylko się da. Bo są ładne. Come on. Ciach, ciach. Dobra. Wydaje mi się, że ten cobblestone inaczej wygląda. Teraz jest tak jakby troszeczkę błyszczy. Wcześniej tak nie było. Wcześniej wyglądał inaczej troszeczkę. Był taki ciemniejszy troszeczkę wcześniej. Troszeczkę za dużo używam słowa troszeczkę. <laughs> Dobra. No dobra, tutaj już chciałem zostawić trochę netherracka, ale już niech będzie cobblestone. Dobra, niech już tam stoi. O, jaki wysyp. Już mi się nie chciało tego naprawiać. Okej. Z tej strony też sobie ściankę zrobimy. Ciach, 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 ciach. Nie, come on. Okej. W sumie szkło mogłem tutaj gdzieś zrobić, ale nieważne. To zaraz wszystko naprawiam, cicho. Wiem, że źle stawiam, ale co mnie to obchodzi. Właśnie, chciałem, żebyście mi powiedzieli, czy wzorując się na przykład na tym odcinku, bo myślę, że ten wrzucę cały, że nie będę go tutaj jakoś pocinał, nie, że nie będę go tutaj ciął, ale właśnie powiedzcie mi, czy wolicie, jeżeli odcinek jest taki cały wrzucony, czy po prostu jeżeli sam wybieram najciekawsze momenty i po prostu je wrzucam. Według mnie... Shit! Jeszcze nie! Idź stąd. Ha! Uwielbiam odbijać te pociski ghastów. Ach, kurde. Muszę z tej strony szybko zbudować ścianę. Cholera, jak to wysoko. Kobla mi nie starczy. Drzwi nie wziąłem, cholerstwo. Hop, dawaj. Właśnie, nie wiem, czy do... Chyba do tego odcinka dołączę jeszcze save. Nie wiem, czy ktoś w ogóle będzie chciał grać, ale jeżeli komuś się spodobał świat albo jedno z miejsc, którym zwiedziłem, no to najserdeczniej zapraszam do ściągania. Won! Kurde! Idź stąd, demonie! Okej, <laughs> stoję za tym koblem, to mnie nie ruszy. Dobra. Nie strzelaj! Dobra, to mi nic nie zrobi. O! Zabiłem go! <laughs> Haha. Jakie słabe są te gasty, kiedyś były mocniejsze. A teraz padł chyba na jakieś dwa strzały. Poor ghasts, poor. Dobra, no od góry też sobie postawiam kobla. Co mi tam? Obniżę troszeczkę ten sufit, żeby nie było aż tak strasznie wysoko. Kurde, jasno tutaj strasznie. A, pewnie portal teraz jakoś bardziej świeci. Jej, ile zmian. Nie sposób tego zliczyć. Hop, hop, hop. W sumie kobla to już do końca chyba wykorzystam. Zostało mi 15, to jest nic. Tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15. Okej.
Mam nadzieję, że jeden zabraknie. A, dobrze. I ciach, ostatni. Okej. Jest pięknie. Dobra, tak więc idziemy zwiedzać piekło. Dobra, fuck this. Fuck the system. Matka, jak ja tu dawno nie byłem. Cholernie dawno w piekle nie byłem. What the fuck is that? Co? A, z Ghasta teraz wypadają takie rzeczy. Jeju, jak ciekawie. O, jest takie ding ding, jak się zbierze expa. Co to jest? Łza Ghasta. Ciekawe, do czego mogę to wykorzystać. No, na razie nie wiem. Będę się musiał dowiedzieć, coś poczytać na Minecraft Wiki. Mogłem wziąć miecz do kopania w sumie tego Soul Sandu. Soul... Boże, święty. Nie tutaj. Nie wariuj mi, myszko kochana. Dobra, i tam już widzę... O, shit, za sekundę będę. Okej, przepraszam was, już jestem. Dobra, tak więc idziemy wykopać tego glomhomor. Ej, what the fuck? Czy to jest troszeczkę inne? Netherrack, netherrack. Ej, ale ten netherrack jest jakiś ciemniejszy, patrzcie, chyba że to przez światło. A, tak, dobra, to <laughs> przez światło tak patrzę jakiś. Bo słyszałem, że są właśnie nowe klocki w tym netherze, tak więc chciałem po prostu zobaczyć, czy to jest to nowe coś. Mają być jakieś tam nether bricki, czy jakoś tak. Mają cegły jakieś, pewnie coś a la stone bricksy, tylko że z nethera. Założę się, dobra. Może z tego są nawet jakieś twierdze zrobione. <laughs> Chciałbym, dobra. Jejciu, glowstone. Teraz dobrze zrobili, znaczy chyba od 1.8 mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Wow, co to było? A, <laughs> narzędzie mi się skończyło. Ja się tu obsrałem. Od 1.8 chyba tak jest, że właśnie glowstone mają taką samą konstrukcję, nie wiem, jak kamień, czyli musimy go rozwalić kilofem po prostu. Wcześniej dało się ręką, a teraz kilofem. Ale dzięki temu znacznie więcej z tego wylatuje, tak więc myślę, że to jest zmiana na lepsze. Przynajmniej dla graczy, którzy lubią zbierać materiały, dużo materiałów. Dobra, tu chyba już nic nie będzie. Chociaż jest jakieś przejście w górę, zobaczmy. Kurde, żebym ja się tu nie zgubił przypadkiem, bo jak się zgubię, to będzie koniec. Cholera. No serio chyba, zaraz wrócę. O, tam jeszcze sobie zbiorę tylko, bo jest w miarę blisko ziemi chyba. No, tuż nad ziemią, dobra. <clears throat> Jakoś mnie gardło zaczęło boleć. Ciach, ciach. Nie, to nie przez tą przerwę. Nie wyobrażajcie sobie różnych rzeczy.
Pik. Idź stąd. Zły diable, ty. Za to kocham Nether. Biegniesz sobie, biegniesz, a tu gaz cię bije za całe życie. Jakoś dużo mniej teraz zwalają klocków, zauważyłem. Matko! <laughs> Jakiego to ma powera teraz? Ting. Ting. <laughs> Kocham ten dźwięk. Dobra, wracam się, bo tam nie ma już co biec. Hop, hop, hop. Chyba w tamtą stronę było wyjście. Ting. Dobra. Nie poznaję tego miejsca. O, dobra, jest mój bunkier. Czy to jest jeszcze jakiś glowstone? Ile ja go mam? Nawet niecały stack się już zbierał. Dobra, to jest do samej ziemi chyba. A jak nie, no to na pewno blisko. Okej. Nie, Soulstonda nie będę na razie zbierał, bo nie jest mi do niczego potrzebny. Wiadomo, że ładnie wygląda, ale ja na razie nie chcę nic, nie wiem, z niego budować. Przede wszystkim nie chce mi się go kopać, bo to jest zbyt żmudne, nudne i w ogóle B. Lawa, jej. Kocham Nether. <laughs> Nie wiem, czemu to jest tak jakoś fajnie. Strasznie horrorowato. Uuu, morze lawy. Sweet. Czekajcie sekundę, zaraz zamiast strzelić, zmniejszę sobie brightness. Zobaczmy, jak teraz piekło wygląda. Jejciu, dużo lepiej. Ale pewnie nic nie widzicie, tak więc włączam z powrotem. Albo chociaż ustawię sobie jakoś tak, żeby było fajnie. 50%. Myślę, że będzie widać. Nie wiem, czemu YouTube przyciemnia te filmiki. <clears throat> Tak więc... Kurde, no chcę glowstone'a. Gdzie są glowstone'y? W ogóle przydałoby się tutaj pozwiedzać troszeczkę. Nom, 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 nom. Chwilę postawię sobie tutaj pochodnie, żeby wiedzieć, gdzie wrócić. Okej. No i gdzie są te nowe cegły, czy jakim tam? Kurde, no. Przydałoby się coś. Wow, może... Kurde, mówiłem to czy nie? Nie wiem. O, glowstone. Być może z jakieś takie potem netherowe twierdze są pobudowane z tych netherracków. Znaczy netherrack tych cegieł, o których słyszałem. W ogóle nawet nie wiem, czy to istnieje, czy to już weszło, czy jeszcze nie weszło. Czy to może usunęli w 1.0. Mam nadzieję, że nie. Ciach, ciach. Dobra, chyba myślę, że tyle glowstone'a wystarczy. Teraz to tylko i wyłącznie mogę zwiedzać to. O, jeszcze netherracka sobie nakopię właśnie. I ciemno się zrobiło. Ciemność nastała. Bo mobków w ogóle nie ma tych nowych. Bo też miały być kilka nowych rodzajów mobków, a nie ma. Są tylko te głupie pigmeny, które tu od zawsze są.
Scary. Żebym tam nie wpadł tylko. Bo będzie przykro. Mi. Dobra, na shifcie, chociaż już nie mam do niego zaufania po ostatnich wybrykach. Przepraszam, przy budowaniu. Dobra, tu jeszcze mogę stanąć. Hop, hop. Ciach, ciach, ciach. Oj, tak dużo się go nie zbiera. Dobra, za chwilę coś poczytam jeszcze o tych Ghast Tears, czy jakim tam. O łzach Ghasta. Bo to musi być, do czegoś być związane z tym Etherem pewnie. Do którego portal można chyba znaleźć tylko i wyłącznie w twierdzach, w których jeszcze nie byłem. Nie wiem nawet, jak to wygląda, ale chyba tam ściany są zbudowane ze stone bricków, mi się wydaje. Wy to już pewnie wiecie, bo tam pewnie graliście już dużo u siebie i pewnie takie coś znaleźliście, pewnie nawet miliony. Ale ja jakoś twierdzy nie mogę znaleźć, nie wiem, czy to w ogóle pod ziemią. Nie, dobra. Wiem, że to jest pod ziemią chyba. Ale w życiu tego nie widziałem, czy tam są ściany ze stone bricków, czy z czego, to ja nie mam pojęcia. No co, przydałoby się już wracać, co nie? Chwila. Myślałem, że jakiś inny klocek, no kurde. Cały czas mam taką nadzieję. O, coś innego, a jednak nie. I chyba się zgubiłem. <laughs> O mój Boże. Kurde. Nie straszcie mnie. Gdzie jest mój dom? Tam jest ghast, który do mnie strzelał. Aj. Lo, <laughs> jak ja to zrobiłem? Czekajcie, zabiję go. Bo mi troszeczkę... Aj. <gasps> Kurde, podpaliłem się. Shit. Shit, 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 shit. Zjedz, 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 jedz, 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 szybko, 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 jedz. Uff. Fart. Gościu, ty nie za szybko trochę latasz? Kurde. Uciekam od tego ghasta. O, glowstone. Znaczy, że tu byłem. Stąd przyszedłem chyba, nie. Nie, tak? Może tak, chwila, zobaczę. W górę. Chwilę, poznaję to wielkie pole, stąd, znaczy Soul Dusta, Soul Sandu, o. No, <laughs> ucieka. Au! Cholera. Gdzie jest mój dom? Mój home, my home, where is my home? God damn it. Jej. <laughs> To było dziwne. Fajnie się tam wyformował teren. Scary. Dobra, szukam domu do cholery jasnej. Mogłem sobie kordy zapisać. O, właśnie, nowe kółeczko jest. Jej, magia.
Shit. Ciekawe, czy łódką da się pływać po lawie. Muszę spróbować. W następnym odcinku. Dobra. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Kurde! No ja pierdzielę, jak mogę tutaj... Nie. Damn it. Wyłaź stąd. Tam jest wyjście, Boże święty. Pochodnia. Tutaj wszystko tak samo wygląda, wszędzie takie same klocki. Jak to brzydko. Nie chcę już Nethera. Jestem tu pierwszy i ostatni raz. Bu. Jeszcze te straszne dźwięki ghastów. Dobra, pamiętam, że nad tym polem dziwnym tego właśnie Soul Sanda byłem. Czyli być może mój dom jest tam. Chociaż szczerze w to wątpię, bo tam wisi glowstone, którego ja teraz namiętnie szukam. Na pewno bym nie przeoczył, jakby mi wisiał tuż nad głową. Jej. Where the fuck am I? O, cześć. O, cześć. Masz kolegę. Oj, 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 oj. Damn it. O Jezu, jaki assault, assassins. O shit, shit. Fucking shit. Kurna mać. Dom, gdzie jesteś? Uff. Boże. Oj, oj, oj. Dobra, mam full żarcia. Teraz niech się szybko regeneruje. Kurde, muszę go zabić. Ha, trafiłem. Dobra, walnę go tą kulką jego, to przecież on zdechnie padnie na hita właśnie. I mamy ten. Ting tong tong. Kurde, mogłem sobie kordy zapisać. No nie, teraz już nie trafię chyba do domu. Boże. Piekielne piekło. Już wiem, czemu to jest nazwane Nether, znaczy piekło, czemu się na to mówi. Bo tutaj jest piekielnie i łatwo się zgubić. O Jezu. Znaczy, oczywiście oprócz tych wszystkich ogniów to tam nieważne, no nie? Ważne jest to, że możemy się zgubić. Jej, grzybek, to znaczy, że mogą tu być. Dobra. Poszukajmy.
Ech. Czy ja tego nie widziałem z dużo większej odległości? Bo mi się tak zdaje jakoś dziwnie. Jakbym spadł, no to bym się zabił. Cholera, nie, no ja tutaj chyba zginę. Bo raczej nie mam szans, żeby znaleźć... O, myślałem, że tam cobblestone jest. No, taką nadzieję mi już zrobili. Hop. Jej. Ninja. Czekajcie, poznaję chyba tamtą ścianę. Chyba tak, bo pamiętam, że były właśnie tak w ścianie te wszystkie te... I chyba tam jest mój dom, ale pewien nie jestem. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Tak, wiem, że gadam obsesyjnie już. Chcę znaleźć dom. Jak wy byście się czuli, gdybyście zgubili swój dom. Przenośny. Dom pod pacha. Dom pod pachą. Jezu. Jak ja mam tam wejść? Tędy się przejdę. Ciach. Hop, hop, hop. Będę stawiał pochodnie, żeby jakoś oznaczać, że tu byłem. Hop, hop. Jeżeli słyszycie takie, to znaczy, że siedzę po prostu na komunikatorze głosowym. Tylko że jestem wyciszony. Ha, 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 ha. Jej, dobra. Boże święty, jaki to będzie nudny odcinek. <laughs> Biegam sobie, tylko szukam czegoś, czego i tak nie mogę znaleźć. O mój Boże święty Jezu Panie. Czemu już jestem głodny? Szczerze, to miał być jakiś nowy generator, a ja tutaj większych różnic pomiędzy tym netherem a tamtym nie widzę. Co tam jest? Co to jest do cholery jasnej? O Jezu, gravel. Gravel, głupi gravel. Nie wiem, dokopię się do mojego świata. Będę kopał cały czas w górę. Tak, wiem, że tam jest mnóstwo tych bedrocków. I się nie da przekopać, ale i tak to zrobię. Rozwalę bedrocka jako pierwszy w Minecrafcie. Nawet Chuck Norris nie może rozwalić bedrocka. Ho, ho, ho. Nie, no dobra, to już chyba jest przesrane. Dobra, no co mi da, że wykopię jeszcze tego glowstone'a, jak już kurde nie wrócę do domu. Ile ja mam tego? O Jezu. 2,5 staka. Znaczy, półtora staka by się z tego uzbierało glowstone'a. <coughs> Cholera. Chyba chory będę.
Dobra. Tu się jeszcze przebiegniemy tędy, może się coś znajdzie. Dobra, wiecie co, po prostu zrobię cięcie. Bo tutaj chyba troszeczkę za długo mi się zejdzie. Jak coś znajdę albo wpadnę na jakiś trop, to włączę nagrywanie, tak więc... O, muzyczka coś się zaczęła. Dobra, za sekundę będę. Jest! O mój Boże, jaki fart! Cały czas biegałem tutaj, o. Za chwilę zobaczycie, to będzie to wielkie pole. No dobra, nieważne, znalazłem dom. Jezu. Wracam się. <laughs> Już nigdy więcej nie wchodzę tutaj. To jest strasznie. W ogóle jakieś strasznie głupie miejsce się zregenerowało. Mało glowstone'a, mało wszystkiego, w ogóle nie ma żadnych nowych potworów. Zero w ogóle stone bricków, znaczy render bricków i jakichś innych rzeczy. Dobra, idę jeszcze po tego glowstone'a, bo aż się prosi, żeby go wykopać. I spadam. Tak więc, dobra. Ja to sobie jeszcze to wykopię. I widzimy się za sekundę, chyba że coś zacznie we mnie strzelać. To wtedy zacznę nagrywać. Dobra, ciecie. Okej, wykopałem to wszystko i spadam stąd, bo tam już mi się gaz jakiś zaczyna dobijać do mnie. Dobra, tak więc spadam stąd. A, jeszcze netherracka miałem pokopać. Dobra, to jeszcze pokopię sobie netherracka. Ale też myślę, że poza kamerą, bo po co? O, wiem, tutaj wykopię taką wielką jamę, w której nie wiem, co będę miał, ale coś na pewno będę w niej miał. Ciach. Ogólnie tutaj w netherze jest strasznie jasno, zauważyłem. Zwłaszcza w tym moim cudownym pokoju. Dobra. To tutaj zacznę robić sobie to pomieszczenie dziwne. Znaczy po prostu nie będzie pomieszczenie, po prostu sobie wykopię jakąś tam wielką jaskinię. Ale tylko po to właśnie, żeby zdobyć netherracki. Tak więc ciach, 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 ciach. Chyba mogę to już przyjść, znaczy mogę to już ominąć. Bo nie ma nic w tym interesującego. Po prostu, albo dobra, po prostu dokopię do końca tego kamiennego kilofa, bo nie chce mi się marnować żelaznego. I skończę na tym odcinek. Dzisiaj tak króciutko. No, niestety nie mam za bardzo czasu nagrywać ostatnio. Cały czas nauka, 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 ucz się, ucz się, ucz się, do lekcji, do lekcji, do lekcji. Może to znacie, może to znacie, znaczy. Właściwie to na pewno pewnie. A dobra, nieważne. Kopiemy, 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 kopiemy. Oj. Brzdęk. <laughs> Podoba mi się też ten dźwięk rozwalanego już właśnie narzędzia. Taki brzdęk. I nie ma. Dobra, wracamy. Jestem ciekawy, czy nadal tak jest, że jak wyjdziemy, znaczy jak wejdziemy do Nethera, to czas się w ogóle zatrzymuje na ziemi. Teraz powinien być wschód słońca. Dobra. Przechodzimy przez portal. Leaving the Nether.
Nie, jest południe, czyli jednak coś już w tym zmienili. Ach, piękny most, jeszcze muszę tutaj jakieś te kolumny dorobić takie w dół. Ale to <laughs> może kiedy indziej. Dobra, tak więc przypominam jeszcze raz o mojej prośbie, czy, znaczy może, jeśli możecie, to napiszcie mi, czy wolicie takie odcinki, w których w ogóle nie robię cięć żadnych i robię po prostu tak na żywioł, non stop nagrywam, czy wolicie, żebym sobie właśnie pociął jakoś odcinek i... Znaczy po prostu wolicie, żebym wrzucał najciekawsze momenty z odcinków. Jej, dziwne się tu schodzi. No dobra, tak więc napiszcie mi o tym, a ja się już będę z wami żegnał. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to zrobię coś z tymi perlami, ghast tearami. Zobaczycie już zapewne kolejkę, którą właściwie <laughs> mogę już ją zobaczyć. No dobra, nie chce mi się już na razie jej pokazywać. Później ją zobaczę. A właśnie, jeszcze do tego odcinka dołączam save, tak więc jeżeli chcecie, to sobie, nie wiem, będziecie mogli coś pobudować. Znaczy, nie wiem, po prostu możecie pozwiedzać. Jeżeli komuś się właśnie podobało jakieś miejsce z tego save'a, to możecie tam, wiecie, wejść sobie, zbudować się tam. O, takie tam rzeczy. Dobra. Tak więc, na razie. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. Oj tam, to jest ładnie, nie, to jest ładnie, to jest ładnie. O, pa, pa.